Siemanko, dzisiaj krótkie show, mianowicie będziemy, jako że na lidze już zrobiłem praktycznie wszystko i włączyłem tryb wakacyjny, pobawimy się trochę na standardzie. Kupiłem na poprzedniej lidze Ancient Orby. Ancient Orby bardzo były tanie, wtedy kosztowały, nie wiem, 15-20 C maksymalnie. Zakupiłem ich 150 sztuk. I te 150 sztuk mam, jako że do puli modów Zany doszedł na tej lidze, na lidze Synthesis ponownie Nemesis mod, więc możemy się pobawić w łapanie Headhuntera, kto wie, może siądzie, przy użyciu Ancient Orbów. Co należy wiedzieć? Ktoś kiedyś mi powiedział, ktoś z gildii i według mnie był bardzo, bardzo, bardzo w błędzie, że nie trzeba odpalać instancji z modem Nemesis od Zany, czyli odpalania mapy. Nie ma na Wikipedii o tym żadnej informacji, natomiast nigdzie, absolutnie nigdzie nie widziałem wideo, jak ktoś próbuje złapać Headhuntera metodą właśnie z Ancient Orbami, poza mapą z modem Nemesis Zany. Nigdzie. W związku z tym uważam, że nie jest to możliwe, jeśli nie jesteście na instancji, na mapie z modem Nemesis Zany. Dlatego też na tej lidze się pojawiła taka opcja, sposobność, więc ją wykorzystamy. Kolejna ważna rzecz. Ancient Orb trochę się zmienił, mianowicie bierze pod uwagę item level przedmiotu. Headhunter, jeśli sobie sprawdzicie, wymaga przedmiotu poziomu postaci na levelu 40. W związku z czym Headhunter jako Leather Belt może wylecieć od poziomu 40 w górę. No i wiadomo, że jeśli chcę złapać Ancient Orbem Headhuntera, muszę mieć pasek minimum poziom 40. I takie paski też mam, ale w puli są oczywiście inne unikaty, bo Ancient Orb losuje unikat związany z daną bazą, w tym przypadku akurat z beltami. I inne unikaty powyżej pewnego poziomu są mi niepotrzebne. Następny unikat, który mogę złapać, unikalny belt, jest od poziomu bodajże 44 bądź 5. Więc logicznie jest szukać beltów z poziomem od 40 do 43, 4, nie pamiętam dokładnie. No i takie belty mam. Item level 40, item level 42, item level 40. Jeden kupiłem, dwa znalazłem u siebie gdzieś tam w śmieciach na standardzie. No i dobra, spróbujemy. Mamy 150 Ancient Orbów. One teraz są chyba warte jakieś 30 chaosów? 40 chaosów na lidze Synthesis. Przypominam, na poprzedniej lidze kupowałem je po jakieś kilkanaście C. Zakupiłem ich 150, mogłem oczywiście ich kupić więcej, ale myślę, że taka sumka wystarczy na zrobienie jakiegoś takiego małego show. A nuż widelec, może wejdzie Headhunter.
w któryś z tych beltów, może wejdzie więcej, może w ogóle. Tak więc odpalamy mapę Nemesis, a mod koniecznie. To jest standard, tu są same śmieci, nie będziemy się nad tym zbytnio rozgadywać. Odpaliło mi jakieś profesje, nic się nie dzieje. No i dobra, prosta sprawa. Klikamy Ancient Orba prawym, trzymam Shift i rolujemy. Zobaczymy. Magnat. Meginord. Meginord. Z tego co widzę, nie powinno mi dać, tak jak powiedziałem, unikalnego belta, które są od poziomu 40 bodajże czwartego w górę. I na razie to się zgadza. Zobaczmy, co będzie dalej. Bated Breath, Prism Wave, Magnat. No jak widzimy, pokazują się belty, które wymagają niższego poziomu. Czyli Ancient Orb raczej działa. Jedziemy dalej. Leather Belt pierwszy, Wurmsmolt. Szkoda, że wiadomo niektóry. Jaka jest szansa? Niska. Ale może wejdzie. Robię to w ten sposób, żeby nie kliknąć przypadkiem dwa razy i nie przekręcić, jak już mi się uda, Headhuntera, <laughs> jeśli się uda. Nie jestem live, nagrywam to poza streamem. Nie czytam waszych komentarzy zatem. Filmik po prostu wrzucę na YouTube. 150 Ancient Orbów. Przyspieszymy trochę. Ale widzę, że raczej to działa, bo nie widzę, by mi dało jakiś mocniejszy belt, który można wydropić później, powyżej levelu 40 któregoś. No niestety, same leather belty, ale Wyrmsmolty daje. <laughs> Kosztowna zabawa. 4 Ancient Orby zostały. Ja pitole. Ostatni. Nie weszło. 150 Ancient Orbów poszło. Dupa. Koniec streamu. Czy tam nagrywania. Na razie.